Hej, hej, witam was bardzo serdecznie. Tu elizabethiron i zapraszam was na kolejny odcinek z Epic Mickey. A widzę, że YouTube krzyczy po mnie, znaczy krzyczy, no wiecie. Prawa autorskie. Aha, wyłączyłam muzykę, przepraszam <laughs> bardzo. Aha, i widzę, że mi się przedmioty porespie. Dzięki! Bo się zatęskniłam za rozwalaniem. Więc nie będzie, nie będzie magicznej muzyki. Aha, bo nos mnie swędzi. Mhm, bo, bo dzisiaj jest... Aha, głupie święto. Dzisiaj jest piątek. Wolałabym, żeby był piątek trzynastego, ale jest piątek czternastego i też musi być. Wy macie wtorek może? Bo ja, no wiecie, muszę sobie nagrać, muszę mieć zapasy. Eee, powinnam sobie darować to <laughs> rozwalanie. Ej, czemu mi ten? Tak trochę. E, mój klucz. Teraz mogę naprawić zepsutą maszynę w słoniowej... Sło, słonio, no słoniowej karuzeli. Aha, to po to ten klucz był, co? E, doszło też do awarii zakręconych filiżanek. No właśnie stamtąd mieliśmy ten e, klucz. E, wygląda na to, że rury z, za ścianami z strefy technicznej prze, prze, przeciekają. Tak myślę. Ja nie myślę. Ja nie, aha, ja nie widzę. Nie no, widzę, mam okulary. Nieloty, takie jak ty, mogą skorzystać ze słoniowej karuzeli, żeby dostać się na szczyt dużego namiotu. Stamtąd możesz dotrzeć do strefy technicznej. Nie będzie łatwo, ale myślę, że sobie poradzisz. Jeśli okaże się, że potrzebny... Okaże się potrzebny, aha, zaczyna się. Znajdziesz mnie przy pracy nad maszyną za zakręconymi filiżankami. Pa. I co, naprawią się magiczne? Nie, nie sądzę. Nie no, latają już tak normalnie, bym powiedziała, te słonie trąbalskie. Ale i tak już wszystko mam tu odblokowane. Aha, ale chyba i tak muszę użyć, bo muszę skoczyć tam na tamtą stronę. Jej. <gasps> Jak nie? Nie trafi... Jakim cudem? Halo, to miało być trafione. Mhm, nie trafione.
Halo, panie słoniu! Panie, proszę... Kurde, mnie na górę przewieźć, dziękuję. No nie, no wydawałoby się, że da się tam skoczyć. Mhm, wydawałoby się. No, dziękuję. Myślałam, że się nie da otworzyć, jak się nie da. Eee, nie, tamtą stronę się nie da. Aha, jakieś takie ten... A co jest w tą stronę? Czemu bym miała wskoczyć z powrotem na słonia? Ej, trafiam. <laughs> Mhm, ale farba mówi co innego. No więc cztery... O Jezu, kuźwa, nie. Czy kiedyś... Nie, właśnie... Nie wiem. Aha, nie wiem. Aha, zamkłam się. <laughs> Zastanawiam się, czy, czy... Nie, pewnie tak. Aha, była młoda, głupia, może lubiłam walentynki, a teraz jestem... Nie, no, może nie, że jestem... Aha. Stara, mądra. Nie te słowa. Ktoś sobie ostatnio przesadził, dlatego. Mnie to, no. A lo, lotto. Lotto, niech się... Aha, cmoknie. Mniejsza z tym. Więc nie, w tym roku mnie to, no. No i co mi poradzisz? Co, co mi powiesz? Yy, jedną z tych... Aha, gdy rozcieńczysz, jedną z tych zębatek przestanie się obracać. Yy, farba ponownie ją uruchomi. No okej, czyli to tak mam ustawić, żeby obydwie zębatki... Yy, a kurde, nie to. No rozci... <laughs> Nie farbę, Eliska, to drugie. Aha, nie tra... No średnio, żeby to... Żebym ja na to <laughs> wskoczyła i nie spadła sobie. O, prędzej. A tam laleczki są na dole. Aha. Nie, bo i tak tam mnie ten, jak zeskoczę... Chociaż jakbym zeskoczyła na dół, to i tak wejdę, bo tu jest ten, ten. To można roztegować. Czy te zębatki? Nie, te zębatki... Aha, na amen są. Halo, laleczki, dzień dobry, do widzenia. <laughs> Kto się spodziewał? Nikt. Nie, wszyscy pewnie. Kolejny ten koncept art. Budka z czym? Z, z telefonem. Z lodami. Też mogłoby być lodami. No, mogło, mogłoby być. Dobra, który się rozteguje?
Halo, pa, pani, pani Łódka, bo ja muszę cofnąć się do, do gry. No jak ja mam przejść obok? No jak? No, no nie da się, no. Nie ma. Sklep zamknięty. Od, wiecie, ej, to mnie czasem, aha, odprę-, tak, odpręża mnie. Może was, was też, że nie wiem, aha, jesteście na kogoś obrażeni, wkur-, wkurzeni, czy coś i pogracie sobie chwilę, nie, i tak nie, aha, nie darujecie tej osobie, bo nie darujecie tej osobie, yy, ale wiecie, aha, odstre-, powiedzmy, odstresujecie się. Może, może być. Nie, nie, że jestem jakiś zestresowany, nie te słowa, ale tak mówię, ktoś sobie przesadził, a raczej tak łatwo mu to nie ujdzie z płazem. Tyle w temacie. O ty, panie, o panie, o panie, bym zaraz spadła i zaraz, aha, od nowa trzeba by było biegać, wiecie. Coś mi się śniło, ale nie wiem co, wiecie. Jakieś głupoty pewnie. Tą farbą nie mogę trafić we wszystko, patrzcie. Ja chciałabym, aha, odmalować świat. Teraz mi farby zabraknie. Aha, ostatnio był ten. Yy, remote play. What? <laughs> Aha, i patrzcie, jak marnuję farbę. Przez to, że nie mogę trafić. Liska wyżej trafiaj. Yy, State of Play. O, to Remote Play. Remote Play to jest aplikacja, którą używam, żeby grać w grę z konsoli, nagrać ją na komputerze. Jak myślałam, że coś się pojawi, jak wszystkie te... No, nie. Więc był ten remote... O Jezu, zaś powiedziałam remote play. State of Play był. I tak... No, fajnie był tyle. Znaczy nie, no ja się i tak z jednej rzeczy cieszę. I mówiła, i co mówiła Eliska? Co mówiła Eliska o Borderlandsach? W ogóle ponoć ja wcześniej słyszałam, że miało nie być, czy coś. Yy, że mają ewentualnie na przyszły rok przenieść. Bo czy G T A w końcu wychodzi teraz ten?
Bo na jesień czy coś takiego. Zobaczymy. Chyba że przenieśli na przyszły rok. Chociaż upierają się, że w tym roku. To pompa farby i rozcieńczalnika standardowe wyposażenie na większości atrakcji. Może być wypełnione farbą lub rozcię... rozcieńczal... no, rozcieńczalnikiem, a, ale nigdy obydwoma jednocześnie. Aha, czyli muszę użyć albo jedno, albo drugie napełnić. Farba często naprawia usterki i sprawia, że atrakcje działają sprawniej. A rozcieńczalnik co? Rozcieńczalnik ma tendencję do zakłócenia ich pracy. Czasami jest to jednak przydatne. Pompy farby i rozcieńczalnik zawsze jest do czegoś podłączone. Ta jest podłączona do zakręconej, zakręconych filiżanek, w tym przypadku za pomocą rur. Aby naprawić atrakcję, musisz połączyć rury i napełnić pompę, ale to chyba obojętnie czym. E, tylko pamiętaj, napełnij je, rozcię... może mieć nie... Mhm. Aha, czyli opcja rozcieńczalnik jest zły, a farba jest dobra. Tak by na to wyglądało. No farbą wypełnię. Rozcieńczalnik B. Cóż to za pompa jest zablokowana, wypełniona farbą. Załataj rury, a zacznie działać. Ale które? Obydwie czy... Pewnie obydwie. Nie, wolę farbą. Nie, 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 nie. Naprawdę to brzmiało jak dobre i złe. E, naprawiłeś atrakcję. Dzięki temu e, mam, zn- mam znacznie lepszy humor. Mam znaczenie. W czym? Nie wiem. Poprawił się tak bardzo, że mogę teraz otworzyć dla ciebie te drzwi. Mhm, i możemy sobie iść dalej. E, wszystko, co tam znajdziesz, jest twoje. Masz też moją wdzięczność. No. No i lepiej no naprawić. No nie będziemy ps- psujami. Tam w ogóle jest ten... Skrzynka. Może będzie dało się tam dostać. Dzień dobry, chciałam tylko wejść. Resztę mogę <laughs> naprawić. Dobra, sprawdźmy gdzie to... Aha, chyba że to było te drzwi... Gdzie to było? Aha, no właśnie. No właśnie. Przypinka? Przypinki chyba są w tych skrzynkach.
Srebrna. I dalej nie wiem, jak wyglądają te przypinki. Znaczy, wiecie. Ja bym pomyślała, że chodzi na takiej zasadzie, że potem jak już wejdziemy, powiedzmy, w, tutaj w to, te przypinki i tu będą. I że kliknę i będę mogła podglądać. Nie. Nie, nie widzę żadnej z, z tych. Wszystkie są zablokowane. Też myślałam, że można przeskakiwać między tymi, że mam jedną złotą i zobaczyć, jaka to jest ta złota, jaka jest ta srebrna, jaka jest ta brązowa. Nie, nie. No to nie. <laughs> Eee, Okej. Aha, i gdzie teraz, w którą stronę? Nie no, filiżanki już nie potrzebujemy. Tam już wszystkie atrakcje, atrakcje działają. Więc co, po drugą stronę, po drugą, aha, po jakiemu ty mówisz? Na drugą stronę tam, gdzie ten, że byliśmy? Wiecie, tam, tam gdzie te łódki są. Aha, nie, nie muszę się zastanawiać, wystarczy, że popatrzę na mapę. Mapa? Ma- mapa! Chyba to jest wyjście, wejście, wyjście. Ha, halo, ja nie, roz, roz, nie rozróżnię, what? Aha, może mam ten, popłynąć tą łódką. Też tak może być. Może tak być. No tu pokazuję. Mhm. Ko- koniec gry zepsułaś. <laughs> Nie, bo to akurat była dodatkowa rzecz, te naprawienie, pomoc z tymi, tymi. Aha, nie spadnie mi się, bo to tak wyglądało, jakby się topiło. Jeszcze nie. Eee, cóż, ta atrakcja wcale nie jest naprawiona. No nie, nie jest naprawiona. Drzwi trzeba otworzyć. Eee, spójrz na te zakleszczone łodzie. Niektóre nawet się przewróciły. Te drzwi powinny otworzyć się automatycznie, ale chyba też się zepsuły. Eee, wewnątrz ścian znajdują się rury, które obsługują zamki. Aha, czyli muszę od ten rozcieńczyć. Tak, rozcieńczenie tych rur zepsuje zamki i drzwi powinny się otworzyć.
Jak tak teraz o tym myślę, hipopotamy również są połączone z drzwiami. Aha. Zatrzymanie hipopotamu za pomocą farby spowoduje e, obejście zamków drzwi, co również je otworzy. Aha, czyli znowu opcja albo rury, albo hipopotamy. No. Co mi tak ście... Co mnie tak ście... Oje, jejku, co... Ej, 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 ej. Coś mi się aktualizuje, albo coś? No, tak to trochę wygląda, jakby coś mi się robiło na komputerze. Może? Może tak być. Nie powiem, że nie. Jakaś aktualizacja. Żabka. <laughs> Oj, oj nie, zepsułam żabkę. No, Aliska. Nie, nie da się już <laughs> naprawić. Przepraszam. Więc macie zawsze jakiś wybór, jeśli tu o to chodzi. Póki co, z tego co widzę, że albo właśnie te rury, albo hipopotamy, albo nic i spadaj. <laughs> Nie no, albo to, albo to. E, rozcieczenie tych rur zepsuje zamki i drzwi powinny... Aha, to już słyszałam. To też żeśmy słyszeli, więc ja myślałam, że coś nowego nam powie. Dobrze, pa. Po co te żaby ja mam? Ten? E, spójrz tam. A nie, nie, łódki nie odpływajcie, ja chcę na drugą stronę jeszcze tą żabkę. Udało ci się. No udało się. E, żabko... O kurde. Żabko! Jeszcze raz. O, ale ze mnie. Tam są jakieś te... Ledwo, ale się udało. I jeszcze jedną żabkę chcę odwiedzić. Może coś... Aha, żabka da... nic nie daje, pa. No, więc póki co chyba wszystko. Więc był ten właśnie, tak jak mówię, ee, State of Play. Niektórzy, nie wiem, chyba liczyli na... Znaczy, ja też nie powiem, że nie liczyłam na... Żeby pokazali coś Death Stranding. I gdzie jest ten Death Stranding dwójka? Mieli... Wydawałoby się, że mieli coś pokazać. Nie. <laughs> Co to za hałas? To wir. Trzymaj się od nich z daleka. Wir. Mogę powiedzieć wiry, ale no jest jeden, więc wir.
Pomyśl tylko, co by było, gdybyśmy zbyt długo zostali na tego... No pewnie by nas wsysło. O, ten stwór przed nami wygląda na zamiatacza? Będą kłop... What? Zamiatacz? Będą kłopoty? O Jezu. Rozcieńczy mnie. <clears throat> Są kuzynami bryzgów, ale potrafią ciskać wiadrami rozcieńczami. No właśnie. Jeśli, do niego, jeśli się do niego zbliżysz, spróbuję zmieść się do rzeki. Stąd nazwa zamiatacz. Nie, raczej nie, nie uda mu się. Może próbować, ale... Mhm, ale zaraz jak cię zmiotnie, to będzie raz. Czekaj, pani, ja żabkę chcę. Mhm, to ja go zmiotłam, ha, ha, ha. Nie wiem, czy ten, czy o to chodzi, że trzeba, wiecie, wszystkie te rzeczy odnawiać, czy tak, czy tak nie? Czy ja tak się po prostu aha, bawię? Hipopotam, mówiłeś coś? Aha, bo mi się chyba śniło. Eee, tak mówię, ja się tylko cieszę z Borderlandsów, bo... Znaczy, nie powiem, że nie było żadnej innej gry, która bym stwierdziła, że aha, dobra, to może być ciekawe, czy tam to może być ciekawe. Yy, ale tak najbardziej to właśnie yy, Borderlandsy u mnie. I tak, i jest <laughs> będą w tym roku. I oczywiście tak mówiłam, bo nie skończyłam wam mówić, że, że mówiłam, że ej, że wiedziałam, że tak będzie. Że ja już wam mówiłam. Ewentualnie kiedy będzie premiera. A w ogóle jeszcze będzie osobny ten osobny State of Play poświęcony tylko Borderlandsom, więc no raczej będę <laughs> oglądać. Zaraz, zaraz przyjdę. I mówiłam, że kiedy mogą być, że kiedy zazwyczaj Borderlandsy mają premierę. Trigo. Znacznie lepiej. Gremliny He- Hyperion? Hype, Hyperion. Tak, Borderlandsy. Pinza i Haber wciąż są gdzieś tu uwięzione. Każdy z nas, któremu pomożesz, odwdzięczy się przy pierwszej nadarzonej się okazji. No pewnie trzeba będzie im pomóc.
No więc Borderlandsy będą miały premierę dwudziestego trzeciego września. Mówiłam, że we wrześniu. U nich to właśnie zawsze jest wrzesień. <laughs> Aha, bo mnie lubią. No więc tym razem dwudziesty trzeci. Aha, czyli dzień po moich urodzinach. Dosłownie, ja mam dwudziesty drugi. A Borderlandsy są dwudziestego trzeciego. Aha, czyli łatwy, jak ktoś... Aha, łatwy prezent dla mnie. Borderlandsy. Chociaż nie wiem, ja sobie chyba yy, to zbieram i sobie kupię. Ja nie wiem, jaką edycję. Bo to najwy... Mm, pewnie jakieś skórki będą. Yy, pewnie Season Pass. Aha, i tak potem wyskoczy, że wiecie, że będzie dodatkowy jeszcze Season Pass, tak jak w trójce było. Kupiliście wersję wypaśną, to i tak potem jeszcze musieliście dokupić tego drugiego Season Passa. No ja chyba za prawie pełną cenę kupiłam tego drugiego. Znaczy prawie za pełną, bo to była chyba wtedy promocja i ona... Ta cena nie schodziła nigdy chyba poniżej. A wiecie, ja już chciałam grać, <laughs> więc się kupiło za tyle, za ile było. Ale nie, to nie była, to była promocja jakaś. Jak ta skrzynia się tam znalazła? Musi być jakiś sposób, aby się do niej dostać. No. No, musi być. No, no właśnie. No ja już chyba trochę widzę jak. Więc no fajnie, ucieszyłam się. Troszkę, tak troszkę gameplaya pokazali. No i okej, mi to pasi. Może być, znaczy musi być, gdzie może być. No więc ten osobny, ten będzie osobny State of Play poświęcony tylko Borderlandsom. Będzie... Czy ja to w ogóle doskoczę? Tam, tam to... Nie wydaje mi się. Aha, tamtędy może będzie można skoczyć. Nie wiem, zgaduję. Nie wiem kiedy. Na wiosnę jakoś? Będą te pokaz i to typowo pokażą mnie rozgrywkę, Vault Hunterów i tak dalej, i tak dalej. Mhm, czyli to, co najważniejsze. No i rozgrywki troszkę puścili, no. Tak troszkę, no. Ale wiecie, zawsze coś.
E, nie było łatwo dostać się do tej skrzynki. Jestem pod wrażeniem. Nie no, gdzie? Gdzie? To nie było trudne. No co ty? No co ty? Nie było trudne. Proste. A i kolejna przypinka. O, złota. Nie, brązowa, przepraszam. Czyli mamy już dwie brązowe. Nawet nie wiem, jak wygl- <laughs> nie wiem, jak wyglądają, ale... No okej. Da radę, da radę. Siądź sobie na kwiatuszku. E, no, więc no to mnie ucieszyło chyba najbardziej, bo tak to, tak jak mówię. Mhm. Remaster, wiecie czego? No. Po co oni znowu kolejny... No tak, to jest Sony, oni mają jakąś manię ostatnio, że, że musi być. Bo jak nie, to wiecie. To, to najwyraźniej coś im było, by, by się im stało i tak dalej. Bo znowu opcja gra, która, no sorry, nie wymagało remastera, ale i tak zrobili remastera, bo, bo tak. Mhm. Tak mówię, bo mogli. <laughs> Aha, ludzi strollować. Oj, zrzuciłam cię, oj, prze, przepraszam. Tam bym chciała pójść, tam, no ale wiecie, skrzynka. I tam widzę, że jest kolejny z tych uwięzionych. Habela mamy. Jestem twoim dłużnikiem. Mam nadzieję, że pomożesz reszcie moich uwięzionych przyjaciół. Okażę swoją wdzięczność, gdy tylko nadarzy się okazja. Miłego dnia. Wydaje mi się, że to oni, jak z, że wszystkich uratujemy, to gdzieś tam będzie coś takiego, że nam pomogą. No ta skrzynka by była bardzo ciekawa, tylko ja się tam nie dostanę? Na pewno? <laughs> Aha, ciekawe, jak ja teraz wrócę. Mhm, nie mam pojęcia. Aha, czyli z, aha, z powrotem. A tu się nie da tego coś ten? A, da się. No to już wiem, którędy wrócę. Aha, nie to. Więc no fajnie, no. Tak jak mówię, ja nie wiem, jak oni to roz, roztegują z G T A, jak mają faktycznie wydać na, na jesień G T A szóstkę. Więc... Mm.
Chę- tak, też powiem, że chętnie bym i w G T A pograła. Nie powiem, że nie, tylko że te ceny... Aha, człowieka dobiją, bo albo jak ktoś lubi to i to, to będzie miał dylemat. Nie no, może niektórzy to zbierają i kupią to i to, no też tak może być. E, dobra, wiecie co, skończymy sobie tu odcinek w następnym odcinku. No pójdziemy dalej, zobaczymy co, co. Yy, no chcę uratować wszystkich tych. Tam widzę, że jest koncept art, tam jakiś hipopotam. On jest żywy, ten hipopotam? Nie, on bardziej taki mechaniczny tak troszkę. Zobaczymy to jutro. Yy, dobrze, no nic. Dzięki za oglądanie. Yy, proszę o subskrypcję, jeśli wam się podobało. Komentujcie, lajkujcie, dzielcie się moimi filmikami ze znajomymi. Gdzieś tam na jakichś fajnych stronkach, było bardzo miło i bardzo mi to pomogło. <clears throat> No jutro kolejny odcinek z Epic Mickey plus Dragon Age Veilguard. Dzięki, cześć!